Cześć, witam Was wszystkich w kolejnym odcinku mojego podcastu. Ja nazywam się Dawid Pajerski, na co dzień jestem agentem nieruchomości, liderem zespołu Time, szkoleniowcem nowych agentów sieci RE/MAX Polska, ale również autorem książki Wyjście z butów pracownika, na którą mam dla Was specjalny rabat, ale o tym chwilę później, bo dzisiaj będziemy rozmawiać właśnie o książkach. O książkach, które warto przeczytać, o tym, jak te książki czytać, w jaki sposób to robić, jak je wdrażać, ale przede wszystkim, które pozycje wniosły realną wartość czy realną zmianę w moim życiu osobistym, czy też biznesowym. Cała tematyka podcastu skupia się oczywiście na wyjściu z butów pracownika i do tego gdzieś tam cały czas będę nawiązywał. Pamiętaj, aby subskrybować kanał i jedziemy. Przede wszystkim, w jaki sposób czytać te książki. Chodzi mi o formę, bo wiele osób mówi, że książki szanuje. Jest część osób, które te książki w cudzysłowie nie szanuje. Jestem jednym z przedstawicieli osób, które po książkach kreślą, piszą notatki, zaznaczają fragmenty, nie tylko ołówkiem, ale długopisem, kolorowymi markerami i tym podobne. Dlaczego? Przede wszystkim bardzo pomaga to w utrwaleniu materiału, ale również powrocie do najciekawszych fragmentów. I polecam w ten sposób to robić, bo zasadniczo wtedy jesteś w stanie więcej wdrożyć, więcej zapamiętać i tym podobne. Natomiast jeśli mowa o wdrażaniu książek, czy, czy raczej wiedzy zdobytej poprzez książkę i wdrażaniu tego do życia, to Dan Lok, koreański multimilioner, o którym też dzisiaj będę mówił i o jego książkach, wyznaje taką zasadę, że czyta książkę aż do momentu znalezienia trzech nowych technik, trzech nowych narzędzi, trzech nowych pomysłów i natychmiast je wdraża i odkłada daną książkę. Natomiast ja tutaj staram się zawsze znaleźć tak zwany złoty środek, czyli z jednej strony z każdej książki coś wynieść, z każdej książki coś wdrożyć, natomiast samo czytanie książek jest też aspektem pewnego rodzaju odskoczni, przyjemnego spędzania czasu, czegoś tak jak na przykład oglądanie seriali i tym podobne. Samo dobre spędzenie czasu przy książce jest dla mnie już wartościowe, a czym więcej z danej książki wyniosę i zastosuję, no to jest taka wartość dodana. Ale nie przechodzę w taką skrajność, że z każdej książki muszę wynieść dwieście rzeczy. Książką, która idzie na pierwszy ogień, jest Obudź w sobie olbrzyma Antoniego Robbinsa, jedna z najbardziej znanych pozycji, jeśli chodzi o szeroko pojęty rozwój osobisty. Ona jest napakowana różnego rodzaju technikami, ćwiczeniami, które należy wykonać, żeby właściwie ją zastosować. Czytałem ją po raz pierwszy ładnych parę czy paręnaście lat temu.
Podam wam jeden z przykładów na przykład z książki. Który, bardzo dobre w tej książce jest to, że wszystko jest na realnych przykładach, na często przykładach z życia właśnie Anthony'ego Robbinsa. Mówił o jednej sytuacji, ja być może tą sytuację gdzieś tam spłaszczam czy troszkę zmieniam, natomiast morał czy puenta pozostanie taki sam. Pewien bezdomny kiedyś zaczepił Anthony'ego Robbinsa, który już wtedy zarabiał miliony, i mówi, czy dałby mu jednego dolara. Anthony Robbins obrazowo to opisywał, że otwiera przy nim portfel, mówi, zastanów się dobrze. On mówi jednego dolara, okej. Otworzył ten portfel, po, po czym okazało się, że w tym portfelu kilka ładnych tysięcy dolarów, oczywiście w setkach, i powiedział wtedy temu bezdomnemu, w życiu dostajesz dokładnie tyle, o ile prosisz. Jest to znacznie głębsza myśl niż jakby sama kwestia związana z tym, że jeśli kogoś o coś prosimy, to otrzymamy. Natomiast chodzi często o takie wewnętrzną motywację, o proszenie wszechświata, czy tego, w co wierzymy, żeby do nas po prostu pewna energia, być może karma dla niektórych, natomiast żeby pewne elementy do nas przychodziły, szeroko pojęty sukces, dobrobyt i tym podobne. Jest to książka, na podstawie której powstało multum innych dobrych książek. Także jeśli zastanawiasz się nad jakąś pierwszą pozycją, którą warto przeczytać, to Obudź w sobie olbrzyma jest na pewno dobrym pomysłem. Jest również pomysłem po przeczytaniu wielu książek po to, żeby jeszcze przejść na wyższy level wtajemniczenia i poprzez różne, bardzo czasami dziwne ćwiczenia odkryć i odblokować swój pełny potencjał. Tak jak wspominałem o rabacie na hasło podcastdawid otrzymasz rabat na książkę Wyjście z butów pracownika. W opisie masz link. Natomiast jeśli już jesteśmy przy tej książce, podam wam dwa tytuły, które mocno się z nią łączą. Te dwa tytuły to Sprzedawaj jak Ryan Serhant i druga pozycja to Sprzedaż, jak sprzedać prawie wszystko prawie każdemu i to jest Fredrik Eklund. Te trzy pozycje łączy przede wszystkim wydawca O S M Power, ale również łączy je fakt, że każdy z nas jest agentem nieruchomości, każdy działa w innym miejscu, w inny sposób. Przede wszystkim te trzy książki polecam i już mówię, dlaczego polecam te dwie, no bo, bo o mojej pozycji w tym odcinku wiele nie będę mówił. Sprzedawaj jak Ryan Serhant. Ryan Serhant jest jednym z najlepszych sprzedawców ogólnie na świecie, przede wszystkim jako agent nieruchomości. Jak widzicie, tutaj wiele różnych myśli ja sobie wypisuję w książce, widać, że to rzeczywiście działa. I jedną z takich najważniejszych postaw czy zachowań, którą wyciągnąłem z tej książki, to jest wyrzucanie piłek. Jeśli wyobrazimy sobie Lidy, czyli nasze kontakty, nasz kontakt z klientem jako formę wyrzucania piłek, czyli jeśli na przykład zagadaliście z danym klientem i on potencjalnie może coś od was kupić, to można powiedzieć o pewnym wyrzuceniu piłki. I Ryan Serhant mocno tutaj zaznacza tą obrazową formę w taki sposób, żeby tych piłek jak najwięcej wyrzucać. Dlaczego tak jest? Bo część piłek gdzieś tam w tym powietrzu długo, długo się utrzymuje, spada, jedną złapiemy, druga się odbije od ziemi, trzecia nie wiadomo co się z nią stało. Natomiast jakby ogrom ilości tych piłek powoduje, że czym więcej ich wyrzucimy, tym więcej w stanie jesteśmy też złapać. To jest taka bazowa myśl przewodnia sprzedaży, że po prostu trzeba tych powtórzeń bardzo, bardzo, bardzo dużo robić. Sama książka też jest bardzo ciekawa, polecam. Kolejna pozycja to właśnie jak sprzedać prawie wszystko prawie każdemu. Fredrik Eklund też jest bardzo dobrym sprzedawcą nieruchomości. Natomiast polega, polecam Wam tę pozycję nie, nie tylko jeśli będziecie chcieli zostać agentami nieruchomości. Tu chodzi przede wszystkim o sprzedaż bezpośrednią. Też wiele różnych technik, yy, patentów, rozwiązań z tej książki zastosowałem. Tutaj mam taką złotą myśl i, i ona jest świetna. Żeby móc latać jak ptak, musisz najpierw pozbyć się gówna, które ciągnie cię w dół. I wiecie, yy, o każdych z tych cytatów można powiedzieć, że to są jakieś takie błahe, trywialne, banalne przykłady. Natomiast jeśli przeczytacie całą książkę, ten nawet najbanalniejszy tekst, cytat uzupełni wam się w logiczną całość. Na początku wspominałem o Daniel Locke'u, nie wiem, czy tak to ładnie można odmienić, natomiast pan Dan Lok jest to multimilioner z Korei. I co jest ciekawe, on ma też swój program Ekspert w Bentleyu, coś na tej zasadzie, natomiast on to zrobił przed Maćkiem Wieczorkiem. Maćka Wieczorka oczywiście też pozdrawiamy i jego książki też dzisiaj tutaj się pojawią. Dan Lok jest bardzo konkretną osobą, jak zdążyliście zauważyć we wstępie, w którym mówiłem, że on po prostu wdraża trzy elementy z książki i odkłada książkę na bok. I jednym z tematów, o którym chciałem powiedzieć, znaczy przede wszystkim to poleci książki Fuck You Money, czyli Stać mnie na to, i Finansowa pewność, znajdź klucz do zdobywania pieniędzy bez względu, bez względu na y, okoliczności. Obie książki polecam, obie też wydało O S M Power. Dan Lok ma wiele złotych myśli. Jedną ze złotych myśli, które chciałbym pokazać, to jest tak zwany poziom fuck you money, czyli poziom, kiedy macie już po prostu wyjebongo, że zarobiliście taką kasę, że już wiecie, że to jest jakby stop. Po co nam taki poziom fuck you money? Po to przede wszystkim, żeby wiedzieć, w którym momencie właśnie już jesteśmy na emeryturze, w którym momencie osiągnęliśmy to, co chcemy osiągnąć. Pułapką wielu przedsiębiorców Oczywiście, początkujący przedsiębiorcy myślą sobie, o, ale to będzie problem, kiedy skończyć. Większym problemem będzie zarabianie pieniędzy. No właśnie nie, bo w którymś momencie jak zobaczycie, że się rozwijacie, wasz biznes idzie do przodu, robicie skalę, powiększacie się, to w którymś momencie po prostu apetyt cały czas rośnie w miarę jedzenia i wasze cele zmieniają się w nowe cele, nowe cele, nowe cele, nowe cele. I to jest budujące, tylko w pewnym momencie trzeba umieć powiedzieć stop, trzeba w którymś momencie umieć się troszkę od tego biznesu zdystansować. Na przykład poprzez wiek, bo całe życie się nie da pracować. Ja sobie życzę całe życie działać jako agent nieruchomości, bo uwielbiam to robić. Zmierzam do tego, że w którymś momencie każdy te kupony chce odcinać jako przedsiębiorca. I fuck you money to jest poziom, w którym wy te kupony będziecie odcinać. I myśl przewodnia tego sformułowania jest taka, że często ta kwota, ta kwota marzeń, ta kwota, gdzie już mamy to tak zwane wyjebongo, okazuje się być znacznie mniejsza niż się nam wydawało. Bo ktoś mówi, jak będę miał jacht, dwa samoloty, mogę umierać. Po czym okazuje się, że za na przykład kilka milionów można te trzy y, rzeczy mieć, załóżmy, tak? Zależy oczywiście jaki jacht, można pewnie kupić za sto pięćdziesiąt milionów również. Natomiast jakby ogólnikowo, y, także Dana Locke'a też bardzo polecam w zakresie książek. Skoro jesteśmy przy finansach, chciałbym polecić tutaj jeszcze dwie książki. George S. Clayson, Clason, nieważne, Najbogatszy człowiek w Babilonie. Książka dosyć krótka, tak patrząc na fali różnych innych, które tutaj mam, gdzieś tam w granicach stu siedemdziesięciu stron. Ona polega na tym, czy, czy jakby idea, której z niej płynie, jest taka, że jest pewnych kilka elementów, na które warto zwrócić uwagę. One są błahe, banalne, właśnie trywialne, jak te wcześniej wspomniane cytaty, ale w momencie, jak będziemy się ich stosować, to po prostu będziemy bardzo szybko rosnąć, jeśli chodzi o nasz, naszą wartość netto czy nasz majątek. Są to różne, są bardzo różne elementy też w tej książce wymienione, natomiast yy, powiem Ci, co tutaj sobie zapisałem. Zawsze zatrzymuj część pieniędzy dla siebie, minimum dziesięć procent. To, co odkładasz, musi zarabiać. Nie wydawaj więcej niż zarabiasz. Porady na temat klejnotów szukaj u handlarza klejnotów. Genialna myśl. Czyli jeśli chcesz kupić nieruchomość, to gadaj z agentem nieruchomości, a nie z piekarzem. Pomnażaj majątek. Zabezpieczaj go. Zabezpiecz emeryturę. Rozwijaj swój potencjał. Szczęście przychodzi do tego, kto wykorzystuje okazję. Ludzie czynu są ulubieńcami szczęścia. To też jest kapitalny one-liner. Lepsza odrobina ostrożności niż wielki żal. To na pewno. Nie, że tutaj dziesięć myśli z takiej książki wypisałem. Oczywiście ona jest zdecydowanie bardziej rozbudowana. Polecam ją również. Książką, o której grzech byłoby również nie wspomnieć. Nie przeczytałem jej całej, natomiast Do momentu, do którego doczytałem, jest przegenialna. Zresztą jest to już pewnego rodzaju klasyk. Ponad sto mocno tysięcy sprzedanych egzemplarzy. Michał Szafrański, Finansowy Ninja. Polecam, jeśli chcecie własne finanse rozłożyć po prostu na pierwiastki pierwsze, to jest właśnie taka książka. Wspominałem tu chwilkę wcześniej, że Maciej Wieczorek zainspirował się właśnie Danem Lokiem, prawdopodobnie, bo on też jeździł sobie w Bentleyu i o różnych poradach mówił. Natomiast no, jest to świetna inspiracja, przełożył to na polski rynek i, i jakby chapeau bas duże. Tutaj mam kilka w ogóle książek z Eksperti, natomiast powiem o dwóch. czterdziestoośmiogodzinna doba Macieja Wieczorka właśnie i Nawyki dwa zero. Obie są związane z efektywnością osobistą, zarządzaniem sobą w czasie i podobnymi. Zdradzę jedną z technik, może mnie nie zamkną za to do więzienia. Maciej mówi o technice tak zwanej U A D Z, czyli jeśli mamy daną listę zadań na dany dzień, to żeby mocno uprościć tą listę, wybrać właściwe priorytety, odrzucić elementy, których nie powinniśmy dzisiaj robić, to zadajemy cztery pytania do każdego z naszych zadań. Pierwsze to jest U. Czy da się to zadanie usunąć bez straty, jeśli chodzi o biznes, bez straty, jeśli chodzi o relacje z klientami i tym podobne. Jeśli nie da się usunąć, zadajemy drugie pytanie. A. Czy da się to zautomatyzować? Więc jeśli mamy wrzucić post na Facebooka, jest poniedziałek, to być może automatyzujecie to sobie i na przykład co sobotę wrzucacie posty, więc wtedy z listy na poniedziałek takie zadanie powinno zniknąć. D. Trzecie pytanie. Nie da się usunąć, nie da się yy, zautomatyzować, no to trzecie pytanie, czy da się oddelegować, czyli czy jesteście w stanie to zlecić pracownikowi, komuś na zewnątrz i tak dalej, i tak dalej. Załóżmy, że się nie da oddelegować, więc Z, czyli zrobić. I poprzez te cztery właśnie pytania, usunąć, zautomatyzować, delegować, zrobić, mocno filtrujecie listę swoich działań, zadań na dany dzień i to też Wam pozwala efektywniej właśnie zarządzać swoimi taskami na, na dany właśnie dzień. Gdzieś tam zbliżając się powoli do końca odcinka, bo wydaje mi się, że ten podcast też podzielę na kilka, bo jest jeszcze o czym mówić w zakresie książek, które polecam. Natomiast chciałbym jeszcze powiedzieć o Stevenie Pressfieldzie, którego też wydaje O S M Power. Jest dużo tego O S M Power, natomiast no jest to wydawnictwo, które po prostu wydaje dużo dobrych książek, stąd też no, pojawia się ich wiele w tym właśnie zestawieniu. Nikt nie chce czytać twojego gówna. To jest jedna z pierwszych książek, które przeczytałem właśnie Pressfielda. Mocno motywująca. Pressfield w ogóle całe pojęcie oporu rozkłada na pierwiastki pierwsze, o czym też napisałem w swojej książce, jak ja ten opór odbieram. Opór w skrócie, czyli ta cała prokrastynacja, Wszystko, co uniemożliwia nam działania natychmiast tu i teraz. I też bardzo, moim zdaniem, najlepszą książką Pressfielda, którą przeczytałem, jest Stań się pro. Idea polegająca na tym, <clears throat> że nie ma czegoś takiego, że ci się nie chce. Pro to nie ma to znaczenia, czy ci się chce. Masz robotę do zrobienia, masz zobowiązania, masz yy, model współpracy ze swoim klientem, w którym zobowiązałeś się do czegoś i tym podobne. Yy, czyli bycie pro to przede wszystkim nastawienie polegające na po prostu działaniu, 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 a nie szukanie wymówek typu yy, nie chce mi się tego zrobić, dzisiaj mam słaby dzień, zrobię to jutro. Bycie pro to jakby wejście w głąb siebie, w głąb swojego myślenia, przeciwstawienie się oporowi, działanie być może obok niego. Ten opór tajemniczy, no to jest oczywiście ta prokrastynacja, przekładanie zadań na później, odwlekanie, wymówkoza i inne podobne. Bardzo ciekawa pozycja, zwłaszcza że Pressfield pisze w taki sposób, że jest rozdział na przykład na jedną stronę, tak? Czy na pół strony i tym podobne. Więc bardzo szybko kończy myśli, natomiast każdy kolejny rozdział schodzi głębiej w daną tematykę, także to też jest bardzo ciekawe, ciekawa forma napisania książki. Na sam koniec oczywiście książka Wyjście z butów pracownika, czyli jak odejść z etatu i zdobyć niezależność finansową, autorstwa mojego. Jestem również w trakcie nagrywania audiobooka, więc jeśli wysłuchałeś do tego momentu, napisz w komentarzu chcę audiobooka i dostaniesz darmowy rozdział do sprawdzenia przed zakupem, bo jesteśmy już na etapie mniej więcej finalizacji tego, tego projektu. Dlaczego warto przeczytać książkę Wyjście z butów pracownika? Książka Wyjście z butów pracownika jest skierowana do osób, które nie wiedzą, od czego zacząć, jak zacząć, jakich technik, narzędzi, patentów użyć, żeby jak najszybciej porzucić właśnie buty pracownika, ale jest też wiele o mentalu. To, co trzeba przepracować, to, co trzeba zmienić, to, co trzeba zostawić, czego ma być więcej, czego mniej. I on... I ona nie jest adresowana tylko do osób, które są na etacie, ale również do osób, które chcą polepszyć swoje umiejętności komunikacyjne, sprzedażowe, negocjacyjne. Książka to nie tylko moje doświadczenia przedsiębiorcy, ale również moich klientów, współpracowników, pracowników i tym podobne. Także na hasło podcast Dawid macie specjalny kod rabatowy. Warto sobie kupić, yy, kupić również swojemu znajomemu, znajomej, żeby po prostu realnie mogło to wnieść wartość do ich życia.
Znać w komentarzu, jak podobał Wam się ten odcinek, czy się podobał, co byście dodali, jakie książki wyczytacie. Widzimy się w kolejny poniedziałek o siódmej rano, żebyście w miejscu, które kochacie lub nienawidzicie, mogli posłuchać tego podcastu. Ja nazywam się Dawid Pajerski. Do zobaczenia.